Witam w kolejnym odcinku, tym razem okna. Pokażę krótki filmik, co mi się udało nagrać podczas montażu i zaraz obejdziemy sobie po budowie, pokażę dokładnie jakieś szczegóły. Dzięki za subskrypcję. Fajnie, że już tyle osób ogląda. Cieszy mnie to. Jest dla kogo nagrywać kolejne filmy. Okna, jeśli chodzi o okna, to tak zamawialiśmy, taka firma rodzinna z Poznania. Są to okna na profilach Aliplast. Firma chyba bodajże z Lublina, z okolic. <clears throat> Wszystkie poniżej współczynnik mają 0,8, 3 szybowe i kolor antracyt. Teraz zapraszam na filmik z jakichś tam kilku ujęć podczas montażu.
Tak wygląda, nie wiem, czy będzie akurat widać. Pokażę od zewnątrz jeszcze. Tam na zewnątrz mamy ciepły parapet. Położony tutaj zrobiłem taką tą podwalinę też z 3 cm XPS-u. Zakryłem ten beton, który tam był. Wyrównałem to pod te okna. Tutaj są zastosowane też kotwy. Było pokazane na poprzednim filmiku. Oklejone wszystko taśmami, tymi uszczelniającymi. Dookoła oczywiście była piana i tak to wygląda od środka. Ciężko widać, bo mocne, mocne światło jest od tych okien. Okna antracytowe i tak tutaj mamy kilka okien otwieranych. Tu mamy dwa takie, to są otwierane, 160 szerokości mają na 145 bodajże. Tu mamy okno FIX w łazience. Dosyć wąskie, ale zawsze jakieś światło wpada dzienne do łazienki. Tutaj jest nasza sypialnia. Tutaj mamy 180 okno, jest to FIX. Tutaj mamy pralnię i też mamy okno otwierane. Tutaj takie wąziutkie małe okno w kotłowni. Ono ma 55 szerokości, też dosyć wąskie, otwierane, bo chcieliśmy, żeby jednak tutaj w razie czego coś było. Szerszego się niestety nie dało, bo tutaj na ścianie będzie wisiał rekuperator prawdopodobnie, bo to będzie jedyna ściana taka, gdzie będzie można to przymocować. Tu mamy okno w kuchni, 160 szerokości na około 60 chyba, czy 61 wysokości. Chcemy tutaj dojechać blatem pod to okno. Jest zostawione właśnie tyle miejsca, żeby blat się zmieścił. Też wszystko ładnie na tych taśmach pooblepiane. Tutaj mamy dwa takie duże fiksy, 2,5 metra na 2,5 metra. Dokładnie 2,53 ma na wysokość, więc jest wyższe niż szersze. Na takiej podwalinie specjalnej.
Zakotwione i od zewnątrz też tam było pokazane jest taki ten klocek styropianowy przycięty, na to jest dany też 2-centymetrowy XPS zrobiony ze spadkiem, żeby to było już pod parapet i folia ta EPDM tak zwany jest przyklejony na to. No i tutaj mamy największe okno, to jest 5 metrów na 2,53, tak samo. HS tak zwany, środkowa część się przesuwa. Ono jeszcze nie jest do końca wykończone, bo jeszcze brakuje paru rzeczy. Tu również jest EPDM na zewnątrz. Jeśli chodzi o poziomy, no to tutaj do tej listwy będzie, to jest poziom posadzki gotowej, a od drugiej strony będziemy chcieli sobie dojechać tarasem, żeby mieć to na równo. Tutaj jeszcze jest taka maskownica, nie wiem czy to widać, bo jest naprawdę kamera coś mi nie chce ostrzyć tego. Tutaj dookoła będzie też to zastosowane, ta maskownica. Będzie to tak ładnie, nie będzie widać tych profili jezdnych. Koszt tych okien z montażem wyszedł około 61 tysięcy. Dokładny powiem, jak będziemy podsumowywać sobie stan surowy zamknięty w kolejnych filmach, bo tutaj no tam dokładnie nie podam co do złotówki tej kwoty w tej chwili, bo jeszcze tam firma będzie montować rolety i żaluzje. Na tych oknach, które widzicie, będą żaluzje fasadowe, zewnętrzne, a na pozostałych będą rolety. Chcieliśmy tak zrobić ze względu na to, że to jest duże okno, nie mamy dachu wystającego, więc tutaj będzie duże nasłonecznienie, dopóki nie zrobimy sobie jeszcze jakiegoś tarasu.
No to będzie duże nasłonecznienie i żeby po ciemku nie siedzieć w dzień z roletami opuszczonymi, jak będzie naprawdę mocne słońce, no to tymi żaluzjami możemy sobie wyregulować to światło, ile ma wpadać. Jak macie jakieś pytania co do okien, to można pisać w komentarzu. Drzwi niestety, tak jak mówiłem, są prowizoryczne, ale są, nie wieje. Tu jeszcze co do montażu w Izodomie, to jest fajna rzecz taka, że to okno jest wysunięte, każde okno jest wysunięte w warstwę jakby ocieplenia, czyli mamy beton, tu jest te 5 cm styropianu, potem mamy 15 betonu i potem 25 cm jest znowu styropianu. I tutaj chciałem, żeby się okna zlicowały z nadprożem. To nadproże jest to wąskie, 25 cm. I ono wystaje 1 cm, około może pół centymetra za to nadproże, bo jeszcze przyjdzie docieplenie pod roletę. Także fajna rzecz, że około te 6 cm jest oddalone okno od warstwy betonu, więc można powiedzieć, że jest wysunięte trochę w warstwę ocieplenia. No i dodatkowo to, że z tej strony mamy 5 cm styropianu też do warstwy betonu, więc też to jakoś zaizoluje. Co do samych tutaj jeszcze, co do samego montażu, to fajnie jest, jak się ma gładkie powierzchnie, tutaj trzeba tarnikiem sobie zrobić. O tak jak tutaj gdzieniegdzie mieliśmy kawałki takie, że jest pusta przestrzeń, bo przewiązka tutaj jest ucięta, ucięty był klocek i przewiązka tak występuje. No ale to tutaj sobie, tam jest wypełnione dalej pianą, a tutaj sobie wypełnię jeszcze, jak będziemy wklejać płyty kartonowo-gipsowe, więc też fajnie tu wejdzie ta piana i tutaj będzie na równo płyta karton gips. Wydaje mi się, że dobrze jest to docieplone. Nie chciałem jakoś przesadzać nie wiadomo jak, ale takie podstawowe rzeczy są zrobione, czyli no piana, kotwy, nie ma tu jakichś specjalnych, nie wiadomo jakich kotew. Tutaj też jak ekipa wierciła w tym betonie, to mieli co robić, bo wkręty, tutaj jest wkręt zostawiony, takimi wkrętami mocowali do betonu, więc mieli co tu wiercić w tym betonie.
I zamontowane na kotwy, wysunięte troszeczkę, więc te taśmy też nie są jakieś super drogie, więc warto je zastosować. Czy one coś dają, czy nie dają, czy te parapety coś dają, czy to, co tu zrobiłem, coś da. To się okaże przy użytkowaniu. Wydaje mi się, że da. Nie są jakieś wielkie koszty. Za ten styropian dałem <laughs> bodajże chyba 50 zł na te wszystkie okna. Pociąłem, wkleiłem na piankę i to moim zdaniem nie jest duży koszt, a fajnie zamknął ten beton od góry, który tutaj jest w ścianach. Jeszcze nie pokazałem Wam od zewnątrz, jak to wygląda. Taki kolor antracyt, okienek i tutaj mamy ten ciepły, ciepły parapet. To jest też taki sam jak ten XPS, który tutaj dawałem, tylko tu wiadomo, on wchodzi i uszczelniony tam jest. Tu jeszcze też jest dodatkowo taka taśma wklejona na wszystkie połączenia po zapianowaniu. I też jak przyjdzie tutaj profil od rolety, potem jeszcze tą warstwę tutaj sobie docieplimy, żeby tutaj było szczelne. No i zostaje jeszcze góra, tam gdzie przyjdzie roleta. Jest miejsce zrobione i czekamy na rolety w tej chwili. Te styropiany naprawdę bardzo fajnie tutaj wyglądają, te parapety. Tu jest miejsce też zrobione. Pod spodem jest taki rowek, żeby blachę sobie wsunąć. I będą parapety z blachy. Bardzo dobrze się trzyma ta pianka, ta taśma naszego styropianu. Nie odkleja się jakoś, nie, więc trzyma się dobrze. Bardzo fajnie, podoba mi się, jak tutaj doszczelnili to. Jeszcze pokażę okna te duże, tam gdzie jest EPDM. O, tak to wygląda i tutaj też przyjdzie blacha w ten rowek i będzie tutaj to uszczelnione. Specjalnie kazałem wywinąć to do samego dołu, bo na to i tak przyjdzie elewacja z drewna, więc tu nie przyjdzie już na to jakiś tynk na ten EPDM, tylko zrobimy już tutaj drewno.
Z tej strony, a z drugiej strony tutaj, gdzie mamy tutaj tego HS-a dużego, też przyjdzie blacha. No i tutaj dojedziemy sobie deską elewacyjną na równo z profilami, żeby odwodnienie schodziło sobie po blasze tych okien, a deską dojedziemy na równo do progu. Dzięki bardzo, że oglądacie, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze i zapraszam na kolejne filmy.